Witam Was, moi kochani, raz jeszcze, razem z koteczkami. Tutaj mamy Rysia. Wyciągamy kartę na Nów Księżyca w Skorpionie 20 listopada. Oczywiście jest to czytanie ogólne, kochani, więc nie będzie ono rezonować z nami wszystkimi i tak samo. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne, na prywatne kursy tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani oczywiście, na reiki oraz jajowanie, czyli oczyszczanie energetyczne za pomocą jajowania, dzięki któremu możemy oczyścić nasze życie z negatywnej energii i znacznie je poprawić. Usuwamy również w ten sposób uroki, podczepy i klątwy, w tym klątwy rodowe. <clears throat> Moi kochani, przypominam też, że na moim kanale YouTube'owym Tarotowe Przesłania dla Ciebie znajdziecie więcej filmów w zakładce filmy właśnie. Są tam czytania na każdy dzień tygodnia, na każdy tydzień, na miesiąc oraz dla poszczególnych znaków zodiaku na miesiąc. Możecie zobaczyć czytania dla Was, dla Waszego znaku na listopad, a teraz będę już robiła niedługo na grudzień i oczywiście na nowy rok. Zapraszam więc Was serdecznie. Dziękuję Wam też. A, i jeszcze znajdziecie tam też, kochani, oczywiście filmy, czytania anielskie, czytania z fusów kawy ostatnio zrobiłam. Znajdziecie też w odpowiednich zakładkach filmy na problem, miłość, finanse, relacje. Więc, kochani, zachęcam Was do zaglądania i poszukania tego, co Was interesuje. Dziękuję Wam za obecność na obu moich kanałach, zarówno na TikToku, jak i na YouTubie, Tarotowe Przesłania dla Ciebie. I dziękuję Wam za Waszą aktywność, za polubienia, subskrypcje, komentarze, udostępnienia. Wciskajcie też, kochani, te dzwoneczki, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. No i piszcie tradycyjnie, co tam u Was, od jakiego znaku jesteście, skąd piszecie, z jakiego kraju, miasta, regionu, jakie czytania Was interesują, jak one z Wami rezonują i co tam w ogóle u Was się dzieje. Bardzo będę Wam za to wdzięczna i bardzo mnie też te komentarze cieszą. Moi kochani, na Nów Księżyca 20 listopada, jak już powiedziałam, jest to nów w Skorpionie, wyszła nam bardzo dynamiczna karta Królowej Buław.
Nów to oczywiście nowe początki, coś nowego może zawitać do naszego życia, mogą nastąpić zmiany i zaraz zobaczymy właśnie, czy będą one korzystne, czy nie, co ma szansę do naszego życia zawitać, się w nim pojawić, jak nasze życie może się zmienić, a co może z niego odejść. No i kochani, Królowa Buław jest kartą bardzo pozytywną. Mówi ona o tym, że z naszego życia może odejść bierność, jakiś zastój, marazm, brak energii, problemy zdrowotne, brak witalności, chęci działania, jakieś stany depresyjne. Możemy poczuć ożywienie, nabrać chęci do działania, do wyjścia właśnie z jakiegoś takiego wycofania, izolacji. Możemy nabrać sił i energii do tego, aby wziąć się za różne sprawy energicznie. Dotyczy to oczywiście różnych sfer naszego życia. Możemy też zapoczątkować coś, jakieś zmiany, które sprawią właśnie, że zdrowie odzyskamy, poczujemy się lepiej i inaczej spojrzymy na świat. Być może zaczniemy medytować, otworzymy się bardziej na bycie w tu i teraz, zamiast na zamartwianie się i myślenie o przeszłości, o tym, co nam nie wyszło, co nas poraniło. Być może postanowimy zamknąć jakieś stare drzwi, pożegnać się z dotychczasową wersją siebie i po prostu od tej chwili stać się osobą właśnie taką energiczną, otwartą na świat, na nowe relacje, na życie. Podejmiemy działania w kierunku znalezienia pracy na przykład. Zaczniemy realizować nasze pasje, być może gdzieś wyjeżdżać. Możemy zmienić sposób odżywiania, styl życia, zapisać się na siłownię, na fitness na przykład, lub na przykład zacząć jeździć na rowerze, albo rozwijać inne swoje pasje innego rodzaju, które bardzo nas ożywią, polepszą nasz nastrój, sprawią, że poczujemy się po prostu bardziej radośnie i lepiej. Ta karta mówi też o tym, że ożywieniu może ulec nasze życie intymne. Jeśli byliśmy sami, mamy szansę poznać kogoś do nowej relacji, do romansu. W naszym związku dotychczasowym, w którym była na przykład rutyna, jakiś zastój, niewiele się działo. Teraz możemy zapragnąć właśnie ożywić nasze życie intymne lub wrócić do niego.
Może będziemy chcieli począć też dzidziusia, karta Królowej Buław bardzo temu sprzyja, więc kochani, bierzmy się do dzieła, jeśli byśmy chcieli właśnie tego. Możemy także zacząć jeździć na jakieś wycieczki na przykład, albo szukać pracy za granicą. Ta karta również temu sprzyja. Albo wreszcie zdecydujemy się rozpocząć naszą własną działalność gospodarczą. Wcielić w życie jakieś plany, które snuliśmy, o czymś marzyliśmy, a teraz decydujemy się właśnie wraz z tym nowiem wcielić te plany właśnie w życie. Mamy szansę, kochani, na nowy związek, na nową miłość. Niekoniecznie musi ona być trwała, ale mimo wszystko może wnieść dużo radości, miłych momentów, ekscytacji w naszym życiu, może je ożywić, więc dajmy, kochani, temu szansę. Królowa Buław zresztą wcale nie pokazuje, że związek nie będzie trwały, po prostu nie daje takiej gwarancji, ale tej gwarancji zresztą przecież nigdy tak naprawdę nie ma. Uważajmy, kochani, natomiast na romanse, na pojawienie się jakiejś trzeciej osoby w trwałych relacjach, ponieważ z Królową Buław również jest taka możliwość, że nasz partner, partnerka albo my skusimy się po prostu na jakiś związek poboczny, co niekoniecznie musi być dla nas na dłuższą metę dobre, więc uwaga, aby w swoim życiu nie namieszać. Królowa Buław jest więc bardzo pozytywną kartą i wraz z tym nowiem może wnieść dużo dobrego do naszego życia, kochani, więc bądźmy otwarci na zmiany, na nowe, na działanie, na aktywność. Być może warto też będzie zadbać o swój wygląd, o swą atrakcyjność, po to, aby właśnie poczuć się lepiej samemu dla siebie lub przyciągnąć do siebie przyjaciół lub partnera, partnerkę, zadbać o swoją kondycję również. Pamiętajmy też, że nasza atrakcyjność wynika nie tylko z naszego wyglądu i fizyczności, ale również, a może przede wszystkim z naszej psychiki, z naszego charakteru, z energii, którą emanujemy. Warto więc wszechstronnie, kochani, o siebie zadbać. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców na Nów Księżyca w Skorpionie 20 listopada, mamy tutaj kartę Duchowe Spełnienie. Piękna karta, moi kochani. Dąż do tego, co raduje Twą duszę. Zaraz Wam przeczytam więcej. Tylko muszę znaleźć. Tutaj Lilunia przyszła. Lilusia moja, Lileńka, Lilusia moja. No już dobrze, kochani.
Jednorożce przypominają Ci, że tylko robienie tego, co przynosi duszy radość, daje prawdziwe i trwałe szczęście oraz duchowy rozwój. Nadszedł czas, aby dążyć do takiego spełnienia, a jednorożce pomogą Ci, jeżeli o to poprosisz. I afirmacja dla nas, kochani, na Nów Księżyca w Skorpionie. Robię to, co raduje moją duszę. Tak więc, kochani, bądźmy otwarci na nowe, dajmy sobie szansę, radujmy to, co wniesie radość, ożywienie i spełnienie w nasze życie. I pamiętajmy, że nie zawsze to, co raduje naszą duszę, jest tym samym, co raduje nas w jakichś momentach pochopnych decyzji. Na przykład właśnie, gdy decydujemy się na jakiś romans, będąc już w trwałym związku. Więc zwróćmy uwagę, aby nasze decyzje i nowe początki były zgodne z naszymi celami, priorytetami, z kierunkiem naszego życia, z naszym rozwojem duchowym również, ponieważ radość to niekoniecznie jest przekraczanie jakichś granic, folgowanie sobie i robienie czegoś kosztem innych. Zwróćmy więc na to, kochani, również uwagę. Róbmy to, co da nam radość i spełnienie, kochani, ale właśnie pamiętajmy o tym, aby to radowało przede wszystkim naszą duszę. Dziękuję Wam, moi kochani, za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam Was na kolejne. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.